Procent będzie rzut karny. Poszkodowany Patryk Mastalerz. Marek Szpera przeszkadzał. Sądząc po reakcji Patryka Mastalerza, przyłożył się do niefortunnego lądowania skrzydłowego rozgrywający Energi M K S-u Kalisz. Czerwona kartka. Jednak czerwona kartka. Duże osłabienie zatem Energi M K S-u Kalisz w końcówce tego spotkania. Czerwona kartka Marka Szpery. I teraz potrzeba siły mentalnej gościom, żeby w tym meczu walczyć jeszcze o punkty. Wie coś o tym Łukasz Zakreta. On próbował mobilizować swoich kolegów. Zaproponuje Stolarski, tylko słupek!